Krzysiek. Dzisiaj pokażę wam fajną gierkę o nazwie, o nazwie Smash Hit. <clears throat> Dobra, zaczynamy. Tu macie y, premium i ona kosztuje dziewięć złotych i trzydzieści trzy grosze chyba, albo trzydzieści, sorry. Dobra. I zaczynamy od nowa. Po środku macie ilość piłek. Jak wbijacie te niebieskie takie kol kolce, to dostajecie po trzy piłki. Teraz takiego macie, dostajecie takiego bosta, że rzucacie dwoma piłkami, a tak naprawdę zabiera wam to jedną. I jak walniecie w to, to to, to wam zabiera dwa pił-, dziesięć piłek. Ilość piłek macie pokazane na górze. Ja mam akurat w tej chwili pięćdziesiąt dwa i rzucam y, trzema, o, rzuca, rzucałem trzema piłkami naraz. Sorry jakby co, ale jestem słaby w tą grę. No czemu przywali... No, no, no. O, i patrzcie, jak w to traficie, to macie nieskończoność piłek tak naprawdę. Jak i w lewym dolnym rogu yy, macie tego bosta. Jak go klikniecie, możecie rzucać piłkami ile chcecie. Się skupię. To, to jest tak pochowane, że...
Dawaj, jedziesz do przodu. No czemu przewaliłeś, debilu? Jezu, chociaż, chociaż zrobić dziurę, to i tak komputer, kom, to nie, <clears throat> o, nie miałem tu by tu. Hop, hop. Na raz tylko piłki tracę, nie zyskuję. Checkpoint drugi save. No. Przywalę teraz coś, to umieram. Dobra, przegrałem. Dobra, cześć. Sami sobie pograjcie, nie będę wam tego pokazywał, jak ja lamię. Do zobaczenia.